Jest środa, 22 dzień kwietnia, to są wiadomości Nowego Dziennika. Anna Arciszewska, witam Państwa. A dzisiaj powiemy m.in. o rosnącej liczbie imigrantów w USA oraz o decyzji szefa FBI o tym, że nie zamierza przepraszać za słowa o Holokauście. Z informacji lokalnych nowa kampania nowojorskiego ratusza dotycząca bonów żywnościowych, a na koniec dobra informacja dla rowerzystów jeżdżących przede wszystkim po Greenpoincie. Zapraszam. A zaczynamy od przetargów za miliardy dolarów, których wygrały francuskie helikoptery i amerykańskie rakiety. Parasol przeciwlotniczy i antyrakietowy nad Polską mają rozciągnąć amerykańskie systemy Patriot, a podstawowymi śmigłowcami polskiej armii będą francuskie maszyny Caracal. Ta decyzja Ministerstwa Obrony Narodowej podzieliły polityków i przedstawicieli przemysłu, którzy teraz wypowiadają się głośniej niż wojskowi. Więcej kontrowersji niż obrona przeciwlotnicza i antyrakietowa budzi wstępne rozstrzygnięcie przetargu na wiropłaty. Do kolejnego etapu konkursu zakwalifikowano śmigłowiec Caracal produkowany we Francji. W przegranym polu zostali producenci posiadający już fabryki w Polsce. To konsorcjum Sikorski i PZL Mielec oraz Agusta PZL Świdnik. Obszerny artykuł na ten temat mogą Państwo przeczytać w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. Dyrektor Federalnego Biura Śledczego zabrał głos po skandalu, jaki wywołał swoimi słowami podczas wizyty w Waszyngtońskim Muzeum Holokaustu. Nie przeprosił jednak za sugestię o współodpowiedzialności Polski za Holokaust. Tymczasem na stronie Białego Domu można podpisywać się pod petycją nawołującą do usunięcia go z pozycji dyrektora FBI. Nie powiedziałem, że Polska była odpowiedzialna za Holokaust, stwierdził szef FBI. Jak mówił, wymienienie przez niego poszczególnych państw oderwało uwagę niektórych od jego myśli. Natychmiast usunąć dyrektora FBI z jego obecnego stanowiska za twierdzenie, że Polacy byli w zmowie z nazistami, brzmi nagłówek petycji na stronie www.petitions.whitehouse.gov. Aby petycja została przedłożona w Białym Domu, musi ją podpisać 100 tysięcy osób i to do 19 maja. Do protestów Polaków i Polonii dołączyli się też Węgrzy, wyrażając swe oburzenie słowami szefa FBI. Obszerniej na ten temat piszemy w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. Jan Kwiatkowski, sparaliżowany Polak, który od kilku miesięcy leży w Bellevue Hospital na Manhattanie, w najbliższy piątek wraca do Polski, gdzie czeka na niego adoptowana córka i wnuki. Jest to możliwe głównie dzięki funduszom zebranym na portalach GoFundMe oraz Fundly, operatywności jednego z naszych rodaków mieszkającego na East Village, a także dzięki ogromnej pomocy jednego z amerykańskich lekarzy.
który zaprzyjaźnił się ze sparaliżowanym, ale w pełni świadomym pacjentem. Pochodzący z Ostrołęki Polak najprawdopodobniej w wyniku wypadku samochodowego trafił do szpitala, gdzie stwierdzono paraliż od szyi w dół. W sumie uzbierano ponad 44 tysiące dolarów ofiarowanych przez 668 donatorów. Pieniądze te pozwolą na opłacenie przelotu sparaliżowanego pacjenta samolotem linii KLM. Chciano, by pan Jan leciał bez przesiadki, ale niestety nie udało się tego zrealizować, bowiem polski przewoźnik LOT ze względu na brak możliwości zapewnienia odpowiednich warunków logistycznych nie podjął się takiego wyzwania. Z roku na rok rośnie liczba cudzoziemców, którzy legalnie lub nie decydują się osiedlić na terenie USA. Szacuje się, że populacja ta liczy obecnie ponad 41 milionów osób. Najwięcej imigrantów żyje w metropoliach, na przykład co czwarty mieszkaniec Nowego Jorku czy Los Angeles urodził się poza granicami USA. Tak wynika z danych przedstawionych przez Center for Immigration Studies. W raporcie można przeczytać, że Stany Zjednoczone są upragnionym krajem dla mieszkańców poszczególnych państw Ameryki Środkowej i Południowej, np. Ekwadoru, Gujany, Paragwaju, Dominikany, Europy Środkowej i Wschodniej, czyli np. Polski, Węgier, Rumunii czy Rosji, Azji, przede wszystkim Chin oraz krajów islamskich. Decydując się na zamieszkanie w USA, imigranci najchętniej osiedlają się w Teksasie, Kalifornii, na Florydzie, ale także w Nowym Jorku i New Jersey. Jak się szacuje, w ciągu najbliższych 9 lat liczba imigrantów, którzy otrzymają zielone karty, wyniesie 10 milionów osób. Ponad pół miliona Nowojorczyków, w tym spora liczba imigrantów, którzy mogliby otrzymywać bony żywnościowe, czyli tzw. food stamps, nie korzysta z pomocy miasta. Dlatego ratusz uruchomił kampanię mającą na celu zachęcenie potrzebujące osoby do tego, by wypełniły odpowiednie wnioski. Kiedy moja firma przestała przynosić zyski, a ja nie miałem za co kupić jedzenia, pomogły mi miejskie bony żywnościowe. Można przeczytać na jednym z plakatów wiszących w różnych dzielnicach miasta. Między innymi w taki sposób urzędnicy zachęcają do tego, by mieszkańcy Nowego Jorku, których nie stać na kupienie produktów żywnościowych, składali aplikacje na specjalne bony. Maksymalna wysokość takiej pomocy to $200 miesięcznie, a informacje o tym, kto konkretnie kwalifikuje się do programu, można znaleźć na stronie internetowej Urzędu Miasta lub dzwoniąc pod numer 311. Można poprosić o polskiego tłumacza. Być może już późną wiosną lub latem tego roku rozpocznie się instalacja ścieżek rowerowych na Greenpoint Avenue Bridge, informuje Nowojorski Wydział Transportu. Zmodyfikowany plan budowy ścieżek otrzymał akceptację Rad Dzielnicy nr 1 i 2. Oznacza to, że wieloletni bój o ułatwienia w podróżowaniu rowerzystom korzystającym z tego obiektu powoli dobiega końca. Rowerzyści będą mieli do dyspozycji ścieżki rowerowe o szerokości 6 stóp po każdej ze stron mostu, natomiast jezdnie samochodowe zostaną odchudzone po jednej stopie każda. Niestety, by zachować takie szerokości poszczególnych pasów, ścieżki rowerowe nie będą odgrodzone od jezdni żadną barierką.
W powiecie Bergen w New Jersey wykryto kryjówki kojotów. Jak się okazało, jeden z nich ma wściekliznę. Inny kojot zawędrować mógł na Manhattan. Największy strach kojoty sieją w północnym New Jersey w miasteczku Norwood. Tam w pobliżu szkoły wykryto kilka nor kojotów. Atakują one ludzi, zwierzęta domowe, a nawet samochody. Na początku tego tygodnia służby weterynaryjne złapały jednego agresywnego kojota, który, jak się w środę okazało, był chory na wściekliznę. Szkoły w tamtym rejonie zawiesiły zajęcia sportowe na dworze i wszelkie wyjścia poza szkołę w trakcie lekcji. Władze radzą mieszkańcom, aby byli ostrożni, wychodząc na zewnątrz oraz wyprowadzając na spacer psy i koty. W środę pościg za kojotem zorganizowano w Nowym Jorku po tym, jak rzekomo jeden zawędrował w okolice Riverside Park na Górnym Manhattanie. To była ostatnia informacja. Więcej ciekawych wiadomości znajdą Państwo na naszej stronie internetowej www.dziennik.com, a także w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. A w gazecie jak zwykle w czwartki dział Jego Ego, w którym proponujemy Państwu artykuł o tym, że prawdziwy mężczyzna jest już chyba gatunkiem na wymarciu. Oprócz tego w Nowym Dzienniku felieton o tym, jak teraz porozumiewają się Obama i Castro, czyli normalizacja stosunków amerykańsko-kubańskich. A w dziale Polusa coś dla sympatyków aktywnego uprawiania sportu i nie tylko. Przedstawiamy relacje z biegu na 4 mile Run for the Parks oraz zachęcamy do tego, by dołączyć się do zawodników klubu 3run.pl i wspólnie pobiec w patriotycznym biegu, który odbędzie się w niedzielę 3 maja. Szczegóły w jutrzejszej gazecie. Zapraszam do lektury, a już za chwilę informacje z Polski przygotowane przez dziennikarzy Telewizji Republika.